Mamy kolejny dzień, ale zobaczcie za mną, coś się stało z niebem. Zwykle to niebo tam było niebieskie, a teraz zrobiło się takie totalnie pochmurne, nie wiem. Ale na radarach pogodowych nie pokazuje, że są jakieś chmury. I w ogóle taka wczoraj dziwna pogoda była. Jak zawiało z nadmorza, to było takie bardzo takie chłodnawe już powietrze wieczorem. Ale jak zawiało od strony wyspy, no to była masakra po prostu. To było takie, jakby pożar był gdzieś obok. No kemping już się przeluźnił. Końcówka sierpnia jest. W powietrzu tak jakby był zapach spalenizny. W ogóle jakby się coś gdzieś paliło. A jeśli chodzi o morze, no to prawie go nie widać teraz. To coś jak mgła jest, albo dym, no taka totalna anomalia pogodowa. Albo po prostu chmura tak nisko zeszła. To jest dla mnie niespotykane zjawisko. Nie widziałem tego czegoś takiego latem w tym rejonie. A jest koło 11 rano. Słońce tak, za jakąś taką chmurą. Tutaj mgła taka totalna. Bardzo niewielka widoczność. Takie powietrze, po prostu wszystko stoi. Raz wiatr wieje, raz stoi. Ja nie wiem, o co chodzi. No powiem tak, bardzo dziwna jest ta pogoda, no totalna anomalia. Właśnie byłem zapłacić i zapłaciłem 50 euro za każdą nockę tutaj pobytu. Byliśmy no, w takim najwyższym cennikowym sezonie, więc no nie wiem, no ten kemping wydaje mi się w miarę tani tak naprawdę, jeśli chodzi o to, że jest nad morzem, ma basen. W Chorwacji pewnie za kemping z basenem nad całym morzem to byśmy ze setkę euro w tej chwili już zapłacili. A Ola tutaj swoje dietetyczne książki przegląda z przepisami i chce coś dobrego <laughs> wykombinować. Co to za uśmieszek?
Tak, lubię jeść dobre jedzenie.
<laughs> No wyjechaliśmy i no ta mgła taka jest. Tu zawsze taki ładny widok na tą zatokę był, a teraz po prostu przez to taką, nie wiem, to smog jest jakiś, a może gdzieś się pali po prostu.
Mgła taka.
Nie wiem, dziwna ta pogoda dzisiaj się zrobiła. Zastanawiamy się, co to jest, bo tej góry z przodu nawet nie widać. Czy to jest mgła, czy to jest smog, czy to jest chmura. Ponieważ jest strasznie ciepło. W tej chwili prawie 37 stopni, jak widzicie. Więc no to jest pytanie, tak, co to za zjawisko pogodowe.
Wczoraj też była dziwnie wieczorem, tak? Raz było chłodniejsze powietrze, raz było to powietrze jak z piekarnika. Jakby rzeczywiście ja oglądałam, naprawdę oglądałam dookoła przyczepę, czy po prostu nie ma jakiegoś, tak, że coś się zaczęło palić, tak, jakbym nagle stawała koło ogniska i tak, najpierw było mi chłodno, bo więc założyłam sweter, a nagle poczułam się po prostu, jakbym siedziała naprawdę koło ogniska, jakby na mnie ktoś takim gorącym powietrzem wiał, ale gorącym, mega gorącym.
Tak, wczoraj to w ogóle jakieś dziwne było. Czy nagle coś się nie zaczęło palić? Jakby ognisko, jakbyś koło ogniska nagle usiedli.
I raz, drugi, trzeci, myślę, co jest grane?
O, pierwsze miejsce dzisiaj, tu na górze macie Lefkadę, ja tutaj na taką zatoczką ustawiłem. Tak to ciekawie wyglądało, chciałem zobaczyć, co to jest. Wysiedliśmy tutaj, ale tutaj jest bardzo wietrznie. Ola doszła do wniosku, że tak się czuje kurczak w piekarniku. Taki bardzo ciepły wiatr tu jest.
Gorący, po prostu tak mega gorący wiatr, że to w ogóle nie orzeźwia. Właściwie to jest aż nieprzyjemne.
A tutaj jest jakieś takie miejsce piknikowe, ale dzięki temu to tutaj można by było gdzieś kamperem pokusić się stanąć na dziko kiedyś, zwłaszcza poza sezonem. Na przykład tu w tym miejscu, gdzie Skoda, myślę, że kamper by się zmieścił. Ale hamaki nawet, słuchaj, są.
Urodziny chyba jakieś dziecięce, bo zobacz, są takie proporcyjki, no zobacz, albo jakieś kolonie, albo coś, bo tam są porozsypywane takie cechiny, płyteczki.
A nie wiem. No tak, trochę śmieci jest tutaj. No tu jest taka zatoczka. Tutaj jest taka grobla. Na tą groblę jest zakaz wjazdu z przyczepami i ciężarowym. Tutaj jest plaża. A tutaj rzeczka. Tej rzeczki tu się nie spodziewałem, mówiąc szczerze. Tu jest bramka. A tutaj możecie <laughs> ominąć bramkę. Ale miejsce na kampera, no wydaje się fajne, zobaczcie. No zakazy biwakowania niby tu są, tak? Bo tutaj nawet można by było stanąć. Ale powiem wam tak szczerze, że w tej chwili w sezonie nie widzę, aby ktokolwiek to przestrzegał, znaczy kontrolował, a co dopiero pewnie poza sezonem. Dobra, jeszcze taką kapliczkę nagramy i lecimy dalej poszukiwać jakichś takich dziwnych miejsc. No a my postanowiliśmy z Lefkady wyjechać trochę na stały ląd, na kontynentalną Grecję. Tam się poszwędamy.
Staring at the stars for hours.
Tutaj fajnie można zobaczyć, jak rozwalają tą skałę taką, że będą chcieli poszerzyć drogę takimi wielkimi koparami.
We could be as one and we'll escape.
A to było coś ciekawego, bo to były takie ruiny miasta Nikipolis. I no tutaj akurat były koło drogi, którą przejeżdżaliśmy, więc sobie tu się zatrzymaliśmy. To nie jest jakieś muzeum, tylko po prostu takie miejsce archeologiczne. No tak to wygląda. Ta brama gdzieś została zdekonstruowana niedawno, ale tam wejść nie można. Jak widzicie, te mury dość spory obszar tutaj okalają. O, tak, taki obszar mniej więcej.
No i tych murów tutaj jest naprawdę dużo, bo tak jadę sobie tym autem właściwie dookoła murów.
Tam można było wejść.
No może tam jeszcze wrócimy, zobaczymy. Ale nie wiadomo tu do końca gdzie stanąć i co zwiedzić. Czy w ogóle tu jest jakie miejsce do zwiedzania, czy to po prostu stanowiska archeologiczne. No to nawet ktoś jest. Stanęliśmy na takim zakręcie, bo szukam takiego amfiteatru tutaj był. No i chyba tędy trzeba wejść. No w życiu bym nie przypuszczał, że tak wielkie mury mogły się ostać po starożytności. A pamiętajcie, że mury miejskie były po prostu oznaką bogactwa takiego miasta.
Tata będzie szukał i szukał, dopóki nie znajdzie dzwona pewnego.
Tutaj tak naprawdę <laughs> jest olbrzymi obszar do zwiedzenia. Jesteśmy teraz w tym miejscu, ale szukam tego koloseum, ale moim zdaniem nie w tym miejscu, gdzie oni idą. No wewnątrz jest zwykła polna droga, ale dobrze idziemy do tego koloseum takiego małego. No to jest to, ale nie wiem jak to wejść. To się nazywa Roman Odeon. Tu już coś widać, ale jest jakby taka strzałka, aby z tamtej strony przejść.
No.
Widać po tej wydeptanej trawie, że tu ludzie wchodzą, ale no na tą chwilę jest wszystko zamknięte i nie można tu wejść. No tak wygląda z tej strony. To jest najlepsze ujęcie, jakie mogę wam pokazać z tego miejsca. No wygląda ładnie, fajnie by było tu móc wejść, ale no to nie jest taki turystyczny obiekt. Jest cały otoczony płotem, ponieważ no jest po prostu to stanowisko archeologiczne i nie chcą, żeby tutaj się ktoś kręcił. No ale mówię wam po prostu, że tutaj koło Prewezy jest taka atrakcja, można podjechać, zwłaszcza nie takim latem jak my, tylko po prostu gdzieś po sezonie, czy zimą, żeby gdzie chcecie sobie pochodzić, przejść, poczuć ten klimat Grecji, no to tutaj można przyjechać. No już wszystko jasne, wtorek zamknięte, jak każdy dzień 8-18, czyli jednak to można zwiedzić.
Gdzie czwarty zjazd.
Parking Preveza, ale tu jest zakaz wjazdu kamperom, ale tutaj sobie staniemy, bo my przyczepę odczepiliśmy, więc możemy sobie stanąć tutaj gdzieś.
Niby czym jesteś?
Tutaj w tej Prewezie jest jakiś port i taki parking. I on jest tutaj w miarę luźny. Ja powiem wam szczerze, bo w ogóle nie widzę, żeby ktokolwiek tutaj kasował za parkingi. Więc gdzie nie staniemy, tam właściwie nie płacimy. Ja wiem, że jest godzina 14. Ja wiem, że jest 37 stopni.
Jest 15:12.
No dobra, 15:12, 37 stopni. Ale w tej Prewezie, no nie widzę turystów. No trafiliśmy na promenadę. Więc tak, no promenada jest nawet fajna, bo jest ładna. Tu łódki, tu knajpy.
Mamo.
Tylko że ludzi nie ma. No ale ten budynek to jest ciekawy.
A my szukamy knajpy, ale o trzeciej knajp szukać tu to masakra. A tutaj dostaliśmy wodę na dzień dobry w tej knajpce, a tam są jakieś regaty, takie malutkie maczki jakieś takie pływają, czy co to jest. No i w tej knajpce Prevere, w Prewezie właściwie są tak, fajna knajpka, ale są tak.
Ale ładnie wygląda.
Są jakieś sałatki, śniadania, snaki, hot dogi, burgery, tacos, pancake'y, naleśniki.
Dużo jest rzeczy. Mega dużo rzeczy. To jest największy wybór, nawet pasty były, czyli spaghetti różne.
Maciek mówi, macie i spaghetti, ale na przykład nie ma pizzy, nie ma jakichś tam takich dań śródziemnomorskich. Natomiast ceny są fajne, bo na przykład jak otworzę tutaj na burrito, tak, to mamy jakieś 6,50, 6,58, 8, 6, 7,50 i burgery w cenie 7,50, 8,50.
Nie chcesz sobie zamówić takiego?
Co fajne, to dostaliśmy tu za darmo, znaczy jakby w cenie jedną wodę, potem drugą wodę jeszcze. My sobie zamówiliśmy jakieś tam słodsze napoje. Jeszcze jakieś ciasteczko już dostaliśmy, zanim jeszcze dostaliśmy obiad.
Ale kochani, ta woda to myślę, że będziemy musieli za to normalnie zapłacić.
Wątpię. Ola już dostała burgerka, o.
Mama będzie dzisiaj jadła jak prawdziwy...
Grecki burger, tak wygląda i takie frytki ma, takie ziemniaczki opieczone, ale oczy jej się zapaliły, co?
Mama dzisiaj będzie jadła jak prawdziwy...
Myślę, że...
Ładnie wygląda.
Nie, mama dzisiaj będzie jadła jak
A my czekamy jeszcze.
Ja nie.
Mama dzisiaj będzie jadła jak prawdziwy Discord moderator.
Nie możesz doczekać się, co?
No, nie spodziewałem się, że będzie krucha. No dobre. Kawałek potem?
Dobra, czyli tak, Maciek ma takie burrito z takimi,
Krakiem.
to są onion ringsy, tak?
Mhm.
Ja mam takie tacos. Julka wzięła burrito ale bez onion ringsów. No dobra, może to nie było jakieś <clears throat> bardzo wyszukane jedzenie, ale wszyscy uznaliśmy, że było jakie?
To była najlepsza restauracja, w której siedliśmy na tym wyjeździe.
No, naprawdę smaczne było. Typowo greckie potrawy, ale mama wzięła Greek burgera akurat. No, to się nazywało Prefere Cafe Bar. No, zaleta tego, że po prostu działało o tej porze i serwowało jedzenie. Ale dobre było. To, co tutaj widzicie, to jest Zatoka Ambrakijska. Taka zatoka dość duża w Grecji właśnie, koło Prewezy. I dlatego tutaj te stateczki tak bardzo delikatnie się bujają, nie tak nie obijają się o siebie, jak by stały na otwartym morzu, w porcie nawet. Tutaj ta woda, no malutkie fale są, prawie niewidoczne. Właśnie tam minąłem jeszcze tawerny i był znacznie większy wybór tego jedzenia, więc my tacy niecierpliwi po prostu byliśmy. Ale w sumie nie żałujemy, bo dobre to było. A tu wypatrzyliśmy tak pięknie pomalowany na waniliowo-niebiesko budynek. Ola się zakochała. Idziemy dalej uliczkami, no tutaj już się troszkę zagęściło, bo tu są jakieś knajpy, jacyś ludzie, ale też niestety auta tu jeżdżą. O, taki mamy ładny widok na morze.
Jest prawie 16:30, ale to miejsce nie wygląda, jakby było zupełnie opuszczone przez turystów. No faktycznie. Pepe Pan Dziobak. Nie wiem, czy znacie Pepe Pana Dziobaka.
To miasto teraz nie żyje, bo jest za gorąco.
No, jest za gorąco, ale zobacz, wygląda, jakby było przygotowane na turystów.
To jest przepiękne.
No, ładnie.
A staniecie tam?
No i na tej uliczce takie klomby są. Wszystko jest gotowe, tylko ludzi brak. Jeszcze ceny nagram na przykład takie tutaj. Olu, zobacz, tutaj coś. Co to jest? Zobaczcie tutaj na tą część, co przed chwilą pokazałem, wypikslowali na mapach. Więc to jest może jakaś wojskowa część albo coś.
Jest tak masakrycznie gorąco, Jula, prawda?
No, to prawda.
Nie wiem, ile jest stopni. Niby pokazuje telefon, iPhone pokazuje 37 stopni, ale to jest niemożliwe.
Jest 40 stopni.
Słuchajcie, ja lubię, jak jest gorąco, ale tutaj nie ma czym oddychać. <laughs> Pot się ze mnie po prostu leje. No.
Chodźcie do klimy.
Idziemy się sklimatyzować trochę, a wrócimy pewnie chorzy, bo tak, gorąco, gorąco klima, gorąco, gorąco klima, albo kąpanie w morzu.
Idziemy na początku, na początku musimy się upiec.
A tutaj jeszcze mapa tej Prewezy, więc ona jest tak w stronę tej zatoki ustawiona. Tutaj przeszliśmy tą promenadą, a potem przeszliśmy tutaj tymi uliczkami. No co, no plaże, to Nikipolis, co zobaczyliśmy, promenada. Tu jest jeszcze jakiś taki monument of Zalongo. On jest gdzieś w górach. Greckie pomniki, ale nie przeczytam wam. Anapowsos, jakoś tak. Wyjeżdżamy z Prewezy i tak ustalamy plan. No i Ola mówi, no dobra, to jedziemy wykąpać się do Lidla i wracamy na kemping.
No. Chodziło mi, żeby się wykąpać na kempingu.
A tu jest fajny manewr, pokazuje mi nawigacja. Jak to rozumiecie?
Zjedź z ronda.
Zobaczcie, jaki niziutki tunelik.
1,9. Więc jakbyście kamperem tu jechali, to uważajcie. No jest 39, więc kochani, powiedzcie, jak się pakować w taką temperaturę.
Kąpanie w morzu, pakujesz, kąpanie w morzu, pakujesz.
Wracamy na Lefkadę i ten mostek, który wtedy był normalnie koło tej fortyfikacji, no Agia Mawra, tak, był ten, jest teraz podniesiony i widać, że łódka płynęła.
Agia Mavra. To jedna z łódek przepłynęła teraz w drugą stronę, ale chyba już koniec. Chociaż nie, chyba jeszcze jakieś łódeczki będą przepływały. Wyszłam z auta, żeby to sobie zobaczyć dokładnie, bo w sumie w aucie tak daleko to nie widzę dobrze. O, i zobaczcie, jak się fajnie odsunęło. Najpierw łódki płynęły w jedną stronę, a teraz płyną w drugą.
Zobaczcie, jak się zatłoczyło przez to, że... O, a my stanęliśmy w ogóle tej kładce. Dobrze, że się nie zaczęła podnosić. Strasznie jest straszny tłok, bo wszyscy teraz musieli poczekać na przeprawę. Ale w sumie ta przeprawa naprawdę trwała kilka minut. Może 10, powiedzmy, z tym podnoszeniem, dużo łódek wcale nie było i jest w sumie sezon.
Jesteśmy w Lidlu i tutaj jest taka cola, coś takiego Green Cola No Sugar. I to jest bardzo dobre, powiem wam, że jest bardzo podobne do naszego Pepsi Zero albo coś takiego i wszyscy sobie to kupujemy. My zaczynamy najbardziej nielubianą część, czyli pakowanie. Ja opróżniłem pod łóżkiem. Będę tutaj teraz powoli to składał i wkładał pod łóżko. Ola tutaj na grillu robi jakieś jedzenie na jutro. No, nie lubimy się pakować, ale no jeszcze się zacumujemy, bo teraz zaczynamy karawaning, czyli tu zacumujemy, tam zacumujemy i no jeszcze zobaczycie parę przygód. Ciekawa sytuacja, zawsze się kłócimy, kto ma pomagać, coraz się kłócimy, że oboje chcieli z szafki wyciągnąć rzeczy. <laughs>
Dobra, to tak. Na jutro jest tutaj grillowane mięsko, piersi z indyka z sosikiem takim z pomidorów, z czosnkiem i tak dalej. Jest jeszcze ciepłe, więc na razie tego nie wkładam do lodówki. Więc to jest jedno danie. W sumie na jutro. Tu jest kasza. Nienawidzę tak gotować kaszy. Zawsze wyjmuję ją z torebek, ale tym razem już trudno. Jedziemy, nie mam czasu. A to tak naprawdę mięso. Pierwszy raz piekę w Omni, piekę karkówkę. Zobaczcie, tak to wygląda mięsko, karkówka. Wydaje mi się, że bardzo fajnie się piecze, no ale wiadomo, że no karkówka, nawet kotlety nie będą mi się piekły 5 minut. Niestety, jak wystygną, wrzucę je do folii i w sumie chyba zamrożę, dlatego że lodówka nam średnio działa, no ale potem po prostu wyciągnę, one się będą szybko się rozmrożą.
Status pakowania jest taki. Tym razem muszę pochwalić moje dzieciaki, naprawdę. Bardzo dużo pomagają. Ja z Maćkiem składam przedsionek, ale to wcale nie jest takie <laughs> łatwe. Duża przestrzeń jest potrzebna, żeby go ładnie ułożyć. No, udało nam się tak złożyć ten przedsionek. Tyle było tego, że już myślałem, że nigdy tego nie złożymy. No to już mamy wszystko, jeszcze Maciek z patelnią idzie.
Tak wygląda karkówka. Naprawdę wygląda dobrze, może tak się wydaje. Nie jest wcale spieczona, to jest po prostu takie, są po prostu zioła, którymi była obsypana. Nie jest w ogóle przypalona i moim zdaniem jest świetna. A tu jeszcze sobie smażę na jutro też dla nas. O, złapało ostrość czy nie? No, warzywa sobie smażę na jutro. Śmietnik, ale no niestety pakujemy się. Na koniec wszystko będzie wysprzątane. A tu Jula kroi cebulę.